Choćby nawet lud kaś indziej lepszy był,
Tu jest mój dom.
Może nawet kaś kominów
Drugi roczek Ślonski Dom. Przeca do was je tyż ôn. Przidźcie do nas, pokukejcie. Jedyn kōntek se sam weźcie. A my dzisio świyntujymy, bo 2 latka w necie ôbchodzymy. Ślonski Dom, społeczność nasza, wszyskich Ślōnzokōw do sia zaprasza. Dzisio 100 lat wszyscy śpiywōmy, bo już 2 lata geburstag mōmy.
Przeca tukej niy brakuje nōm niczego.
Tu jest mój dom.
Mój kochany zawsze bydzie Czŏrny Śląsk. Tukej mōm rodzinny dōm, a w rodzinie kożdy swōj. Tōż ludkowie, po co jechać mōmy stōnd?
Tu jest mój dom.